Kurde. Przecież już tak się schajcowało, no dawaj. Niech to się zawali albo cokolwiek, no. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem didi, a to jest Xart Gamer. Wracamy sobie do portu, który ostatnio na odcinku opuściliśmy, nie wykonując zadania. Tym razem wiem, jakie wykonać. Xart Gamer, bardzo dziękuję za podpowiedzi. Już wiem, co mam zrobić. Xart Gamer tutaj podpowiedział, że musimy w sejfy, z którymi tak się męczyłem ostatnio, wrzucić do wody po prostu. Dlatego przygotowałem tutaj ciężarówkę, wrzuciłem już sejf, przygotowałem sejf, który mieliśmy w tym pomieszczeniu. To największy sejf, z którym tak się bardzo męczyłem ostatnio. Pojedziemy sobie potem mniejszy sejf jeszcze. Także przejdźmy sobie tam na drugi brzeg. Kurde, mam nadzieję, że on mi nie zleci tutaj. Chyba nie zleci. Ła, a może? Nie. Dobra, teraz się położy, więc chyba będzie dobrze. Przejdziemy sobie na drugi brzeg portu. Tylko jeszcze miałem wziąć... A, to później wezmę. No tam z tyłu zostawiłem butlę. Dobra, wrzućmy sobie to cholerstwo do rzeki. Wykonamy pierwsze zadanie. Ła, tylko żebym ja tam nie wleciał. Mi ta ciężarówka jeszcze się przyda, <laughs> także spokojnie. Spokojnie, dobra, wrzucamy to. Czekajcie. Do góry jest w ten sposób. Super. Leci? Leci. No? Kurde, trzyma się. Dobra, udało się. Pierwsze zadanie wykonane. Tak jak Xawery... Xar Gaming mówił, przepraszam, Xawery. Pierwsze zadanie wykonane. Zrobimy sobie tutaj drugie zadanie. Musimy ten safe z góry, mniejszy safe, z którym pójdzie chyba jednak łatwiej. Wrzucimy sobie też tutaj na tą ciężarówkę. Czy sobie podjadę tutaj? Powinien dać radę chyba. Powinien dać radę, za to ogarniemy. No, jeszcze kawałek wysiłku i wleci. Wleciał? Wleciał. Wleciał i chyba tam został. Patrzcie, jaki jest leniwy, nawet mi się przy drzwi nie chce wychodzić tutaj. Okej. Cyk. I kolejny safe ląduje w wodzie. Super. Mamy jeszcze jeden główny cel misji i go sobie w tym momencie wykonamy. Tylko ja sobie zmienię może pojazd. Siema, ktoś zamawiał didi przeprowadzki? Proszę bardzo, tutaj będziemy pakować meble. O, cyk. Pięknie. No, <laughs> dobra, tutaj sobie zapakujemy nie meble, tylko zapakujemy sobie butle z gazem. One mi się przydadzą do rozwalenia tego domku. Ja je znalazłem zupełnie przypadkowo tutaj w tej fabryce. Tam były schowane. Więc weźmiemy sobie te trzy butle z gazem. Szkoda, że nie ma więcej. Mam nadzieję, że one mi po drodze nie wybuchną. I nie rozsadzą tej ciężarówki w trakcie transportu. Spróbujemy to w miarę bezpiecznie przetransportować. Dobra, o ile się da, o ile się tyle da. A czekajcie, może tutaj coś będzie w tych kontenerach. Nie, nic nie ma. Mamy naszą przystań. Czy ja tam wbiję?
Nie wiem, czy to będzie bezpieczne, ale chyba tam wbiję, dobra. Wykorzystamy tą ciężarówkę do rozwalenia tutaj. O kurczę. Ten pomost się rozwala. Ale może dojedziemy, dobra. Ten ostatni budynek mamy rozwalony, popatrzcie, mamy go zaznaczonego. Dajmy sobie tam do środka butlę. Czy ja jedną butlę zgubiłem właśnie? Kurde, jedną butlę zgubiłem gdzieś po drodze. Wiedziałem, że to tak się skończy. Dobra. Ojej, ostrożnie, ostrożnie, didi, bo to w każdym momencie może wybuchnąć. Jedną butlę sobie zostawmy tutaj może. Jedną butlę tutaj. Następną zostawimy sobie, czekajcie. Gdzieś tam w środku budynku, tylko ja otworzę drzwi najpierw. Może sobie najpierw drzwi otworzymy. O, żeby łatwiej było wejść. Kurde, ja tam jedną butlę zgubiłem. Gdzieś tam po drodze mi wyleciała. Ach, może gdzieś ją tam znajdę jeszcze, to ją jeszcze tutaj doładujemy. Na razie zostawimy tutaj dwie butle i podpalimy ten budynek. Podpalimy ten budynek. Zobaczmy, czy tutaj... Ojej. Chciałem zobaczyć, co w środku jest. A tutaj coś mamy. O, kasiora wpadła. Przyda się, miło. Spróbujemy jakoś... Jak to zrobić? Czekajcie. Najlepiej by było to wysadzić albo podpalić, nie wiem. Okej, butle mamy rozstawione. Podłożymy ogień tutaj. Zobaczymy, czy ta chata wybuchnie. Może uda się, może się uda, może to wybuchnie faktycznie. Także weźmy sobie to podpalmy. Dobra, pierwsze ognicho zainicjowane. W kilku miejscach muszę to podpalić, nie? Ho, ho, hajcuje się, dobra. Spadamy stąd. Jak się włączy alarm, to będzie już grubo. Czy wybuchną te butle? To mnie interesuje. Czekajcie, czy wybuchną te butle? Mam nadzieję, że tak, no. Jest, wybuchły, dobra. Pierwsza wybuchła, druga też zaraz powinna wybuchnąć. Tylko ja jak bardzo muszę zniszczyć ten budynek, żeby zadanie się udało. Mamy jeszcze 40 sekund. Kurde. Przecież już tak się schajcowało, no dawaj. Niech to się zawali albo cokolwiek, no. Drobę, ta druga wybuchła. Ale budynek wciąż stoi, wciąż zadanie niewykonane. Ja pierniczę, chyba się nie uda. Chyba się nie uda. No nie, no tak już się hajcuje, mogłoby zaliczyć to zadanie, no. Wiecie co, ja już udam się w stronę naszej motorówki, 15 sekund, ale chyba nic z tego nie będzie. Nie wygląda na to, żeby budynek został... Żeby zadanie zostało zaliczone. Będę musiał przejść zadanie jeszcze raz. Ja pierniczę, ale lipa. Już helikopter leci. No właśnie. Okej, podejście drugie. Po prostu spróbujemy zmiażdżyć ten budynek. Zmieść go z powierzchni ziemi, a chyba raczej wody tutaj. Takim ogromnym właśnie taranem, słuchajcie. Nie wiem, czy to się uda, zobaczymy. Ocie piernicze. Ocie piernicze. Ale mam spadki FPS-ów.
Nie mam pojęcia, czy to się uda. Dobra, chyba się uda, on tonie. On ten budynek tonie. Chyba zaliczyliśmy zadanie, tak mi się wydaje. Odpłyńmy sobie jeszcze kawałeczek. Okej, zadanie zostało zaliczone, dobra, super. Budynek po prostu przestał istnieć. Czy ja stąd wyjdę teraz? Chyba niezbyt. Ale możemy sobie zejść tutaj i wykonamy sobie, zrzucimy jeszcze sobie te sejfy i przejdziemy do kolejnego zadania. Także myślę, że już łatwiejsza część nam została tutaj do wykonania. No i okej, zadanie numer 2 wykonane, cała misja wykonana. Super, udało się. Wykonaliśmy główne zadanie, wykonaliśmy także opcjonalne zadanie, także jestem zadowolony, chociaż za pierwszym podejściem się nie udało oczywiście. Zmykamy do naszej bazy, zobaczymy, co nowego dostaniemy. Z pewnością dojdą nam jakieś przedmioty nowe, jestem wręcz tego pewien. O, nową rankę dostaliśmy. Nie wiem, dlaczego jestem na dachu. Dlaczego jestem na dachu? O co chodzi? Nie mam pojęcia, dlaczego jestem na dachu. I zobaczmy, może coś nowego dostaliśmy. Coś, jest coś nowego. Dobra, co to jest? Shotgun! O kurcze! Nieźle, mamy shotguna, super. Zobaczmy, jak to działa. Popatrzcie, tutaj w ogóle mamy bieżnię, ja wcześniej tego nie zauważyłem. Aha, tu hantle są. Mega. Zobaczmy, jak działa shotgun. Aha, czekajcie, bo my chyba... Czy nasz budynek został rozbudowany? Czy mi się zdaje? Tak, tego wcześniej nie było. A, to z czasem rozbudowujemy tutaj naszą tutaj bazę. Fajnie, tu mamy łazienkę. Spoko, jest i kibel. Dobra. Ciekawe, co jeszcze rozbudują. Zobaczmy tutaj wiadomości. Czy coś się na górze zmieniło? Tutaj coś jeszcze dobudowane jest. Tu coś... Aha, tu sypialnia jest robiona. Dobra, tu jest sypialnia robiona. Popatrzcie, może jakoś to zacznie wyglądać tutaj. Spoko, czyli wygląda na to, że po prostu w miarę jak coraz więcej zadań wykonujemy, to też więcej kasy zgarniamy i po prostu jesteśmy w stanie sobie ogarnąć tutaj naszą małą hawirę. Zobaczmy sobie kolejne zadanie. Jakie mamy kolejne zadanie? Jesteśmy znowu w porcie, mamy tutaj kolejną misję. Musimy ukraść auta i popatrzcie, jakim mega tirem żeśmy podjechali. Amerykańskie cacko. Fajnie wygląda. Tutaj musimy załadować dwa auta, z tego co wiem. I musimy ukraść też dwie jakieś teczki z dokumentami.
Więc misja jest jeszcze bardziej rozbudowana niż ta poprzednia. Tym razem jest to utrudnione w ten sposób, że o ile auta możemy ukraść jakoś w miarę łatwo, w cudzysłowie, to już z tymi dokumentami będzie ciężej, ponieważ są one podłączone do alarmów. Jeżeli ukradniemy ten dokument, to po prostu włączy się alarm, będziemy mieli 60 sekund na ucieczkę. Pierwsze auto znajduje się tutaj na tym statku, drugie auto znajduje się tutaj w tej fabryce. Kurczę, trzeba będzie rozkminić, jak to ogarnąć tutaj. Trzeba będzie tymi autami wjechać tam. Będę musiał to rozplanować, będę musiał to jak najbardziej rozplanować. Tutaj nie widzę chyba niczego, co mogłoby się pozmieniać. O ile położenie statków się zmieniło, to cała reszta pozostała taka, jak była. Weźmy sobie, wbijmy tutaj do środka. Wbijmy sobie do środka. Zobaczymy, jakimi pojazdami możemy się tu poruszać. Przede wszystkim musimy się dostać tutaj. Okej, mamy te auto, tylko jak ja teraz mam je wyciągnąć? To jest pytanie, o kurczę. O, nie, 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 didi, co ty robisz? Kurde, wyjdźmy stąd. Mam nadzieję, że ten statek nie odpłynie nam. Jak ja mam to auto wyciągnąć? Nic, będę musiał tym statkiem popłynąć. Trzeba będzie popłynąć tym statkiem. Mam nadzieję, że teraz mi się to uda, bo... O kurde, co ja robię? Bo tu się zablokował o ten wózek wielki wydłowy. Mogę ruszyć? Mogę ruszyć, dobra. Podpłyniemy sobie po prostu... Tak, żebym ja mógł tym autem wyjechać stąd. Czekajcie, może... Tutaj to zrobić? Czy tam z drugiej strony? Może pod most, o. Chyba będzie najłatwiej, co? Wydaje mi się, że na most będzie najłatwiej. On jest niżej. Statek jest wyżej, więc po prostu sobie zjedziemy na ten most. Zmienię zdanie, wbijemy jeszcze jednak tutaj. <laughs> Wbijemy tutaj. Tutaj jest taki fajny zjazd. Ja bym musiał się tak mniej więcej zmieścić tym statkiem tam. Okej. Wydaje mi się, że to teraz będzie pasować. No, tu sobie zjedziemy, wjedziemy tutaj. Mamy to ogarnięte. Mam nadzieję, że tego auta za bardzo nie rozwalę. Dawaj mi to auto. Próbujemy wyskoczyć tam. O nie, to już się alarm włączył? O kurcze. No nie, no to ja nie wiedziałem, że się alarm włączy, jak auto weźmiemy. <laughs> O nie, my nim cało jednak nie, chyba nie wyjedziemy stąd. Kurczę. Myślałem, że alarm się włączy, jak te weźmiemy.
Ciężkie to będzie. To będzie mega, mega ciężkie, powiem wam, naprawdę. W tym odcinku już tego nie ogarnę, ale być może macie jakieś podpowiedzi tutaj, to ogarniemy to w kolejnym odcinku. Drugie auto jest tam. Ciężko będzie to zrobić, słuchajcie, jak tym wyjedziemy tutaj, to trzeba będzie szybko podbić tam i stamtąd też tym autem wyjechać tutaj. A jeszcze opcjonalne zadanie to kradzież tych papierów. To jest niewykonalne w 60 sekund. Uważam, że to jest niewykonalne. Leci już helikopter. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o łapkach, komentujcie, subskrybujcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!